Są miejsca, które przyciągają turystów swoją bogatą historią, zabytkami i przyrodą. Ale są i takie, w których bardzo silnie zapisała się współczesność. I one także interesujące są dla przyjezdnych. W województwie łódzkim do takich miejsc należy obszar położony na południe od Bełchatowa, a oddalony od Łodzi o około 60 km, czyli największa w Europie kopalnia węgla brunatnego. Niektórym wydaje się, że patrzą z lotu ptaka na Las Vegas. Żeby ocenić rozległość kopalni, trzeba koniecznie przyjechać do Kleszczowa. To jest duża wieś położona tuż przy krawędzi odkrywki, należąca do najbogatszych w Polsce. Znakomicie wykorzystała to swoje położenie, które początkowo budziło tak wiele niechęci. To właśnie stąd, z punktu widokowego położonego nad krawędzią wyrobiska, można ocenić ogrom kopalni. Ma ona 12 km długości i ponad 200 metrów głębokości. Spojrzenie w dół może przyprawić o zawrót głowy i tam na dole znajdują się potężne koparki. Z tej perspektywy wyglądają jak dziecięce zabawki. Tu na tym poziomie widać węgiel brunatny. Węgiel brunatny to nic innego jak sprasowane drzewa rosnące tutaj przed 20 milionami lat. Jeszcze w wielu miejscach zachowały one swoją prawdziwą strukturę. Gdybyśmy spacerowali w tym miejscu 20 milionów lat temu, rosłyby nad nami potężne sekwoje i inne drzewa. To właśnie one występują w tych potężnych bryłach wykopywanych przez niestrudzenie pracujące tutaj ogromne koparki. Dzień i noc wydobywany jest węgiel, który wędruje przenośnikami, a przenośników jest tu 100 kilometrów. Aż tam daleko, gdzie widoczny jest dym unoszący się nad dwoma kominami. Tam jest elektrownia, elektrownia Rogowiec, największa w Polsce, bo wszystko tutaj w okolicach Bełchatowa jest najwyższa góra w środkowej Polsce, największa dziura w Polsce i w Europie przy okazji i największa kopalnia odkrywkowa w Europie.
Największe koparki w Polsce, które ważą około 8000 ton. Wysokość koparki jest to około 80 metrów, 76 metrów. Koparka największa, która jest na terenie kopalni Bełchatów.
Co poza milionami ton węgla brunatnego wykopano w kopalni odkrywkowej w Bełchatowie?
Tutaj wykopano wspaniałe okazy zwierząt prehistorycznych. Znaleźliśmy mamuta, głowę mamuta, która jest eksponowana w sali tradycji w naszej kopalni. Jest to czaszka mamuta włochatego, największego mamuta znalezionego na terenie Polski.
Czy zainteresowanie zwiedzających kopalnię jest duże? Jak reagują wycieczki?
Mamy w tej chwili dwie formy zwiedzania kopalni. Są to wycieczki organizowane takimi właśnie samochodami z wjazdem do wyrobiska i wycieczki po terenie kopalni, czyli po terenach placów widokowych w Kleszczowie i w Żłobnicy.
Gdybym chciała dzisiaj na przykład zapisać na taką wycieczkę po tej dziurze, to jaki bym uzyskała termin?
Mamy... Gdyby pani... A, rozumiem. Tak. Na dzień dzisiejszy byłby to prawdopodobnie styczeń, druga połowa stycznia. Mamy bardzo duże obłożenie, jeśli chodzi o ilość grup, które przyjeżdżają do nas i chcą zwiedzać tą naszą kopalnię, naszą dziurę.
Góra Kamieńsk to najwyższe wzniesienie w środkowej Polsce. Sięga prawie 400 metrów ponad poziom morza. Nazwę zawdzięcza niedalekiej miejscowości właśnie nazywającej się Kamieńsk. A góra jest sztucznym tworem. Powstała z chwilą uruchomienia kopalni węgla brunatnego w Bełchatowie. Gruba warstwa ziemi sięgająca 150 metrów zalegała nad węglem. Po odsłonięciu warstw węgla tu powstała góra. Góra zazieleniona, na której posadzono 14 tysięcy drzew. Obszar góry jest ogromny. Łodzianie mogą porównać to do terenu zajętego przez Las Łagiewnicki. 1480 hektarów, więcej niż Las Łagiewnicki.
Już nie mogę doczekać się pierwszego śniegu. Na razie pod nogami zieleni się trawa, ale na górze Kamieńsk przez cały rok mamy co robić. Za mną ponad 700 metrów przejażdżki wyciągiem. Gdybym miał narty pod stopami, czekałoby mnie także ponad 700 metrów bardzo wygodnego zjazdu, bezpiecznego, bo jest to jeden z najlepiej przygotowanych narciarskich ośrodków w środku Polski.
A czy to prawda, że w 2006 roku odwiedziło Państwa w sezonie zimowym 100 tysięcy ludzi?
Tak, to prawda, ale wtedy mieliśmy zimę, ruszyliśmy 1 stycznia, skończyliśmy 26 marca. Pełne 3 miesiące żeśmy jeździli. Bardzo łatwo to sprawdzamy, bo na kołowrotkach mamy zidentyfikowane osoby, które były. Trwają właśnie przygotowania do zimy.
Góra Kamieńsk kojarzy się przede wszystkim z nartami. A jak można spędzać tutaj czas w innej porze roku niż zima?
Proszę spojrzeć za nami. W tym roku oddany, dokładnie 21 czerwca, tor saneczkowy. Długość całego toru to jest kilometr, prawie kilometr, 380 metrów wjeżdżamy, wciąga nas lina do góry i potem 680 zjeżdżamy z szybkością 45 na godzinę na dół.
Dla nas jest to także doskonały punkt widokowy. Tam daleko na wprost jaśnieją wysokie bloki Bełchatowa. Miasta, które kiedyś praktycznie się nie liczyło. Było maleńkim miastem powiatowym. Miało 15 tysięcy mieszkańców. Teraz ta liczba mieszkańców sięga 80 tysięcy, a miasto wygląda tak jak widoczny także stąd, hen tam w oddali Piotrków Trybunalski. Z góry Kamieńsk widać także doskonale ogromną elektrownię, największą elektrownię w Polsce, opalaną węglem brunatnym. Ale niezależnie od niej, tu także są wiatraki, które wykorzystują naturalną energię do produkcji prądu. Tych wiatraków na górze Kamieńsk jest kilkanaście, bo przez cały rok wieje tu bardzo silnie wiatr.
Proszę spojrzeć dalej, ściana wspinaczkowa, boisko do siatkówki plażowej, boisko do koszykówki. Latem rozkładamy różne trampoliny, dmuchańce dla dzieci. Zapraszamy cały rok w tej chwili.
A ścieżki rowerowe?
Również mamy oznaczone z nadleśnictwem, ułożyliśmy sobie specjalne ścieżki. To jest również trochę i taka nauka ekologii. Wjeżdżamy wyciągiem do góry z rowerem, a z powrotem można sobie zjechać elegancko.
Tor saneczkowy to prawie kilometr jazdy na sankach. Wszystkie próby wypadły pomyślnie. Góra Kamieńsk zaprasza przez cały rok. Atrakcji tu nigdy nie brakuje.
Po całym dniu bogatych wrażeń, na co może liczyć zmęczony turysta w ośrodku Wawrzkowizna?
Przede wszystkim na dobrą kolację. Można skorzystać z wielu usług rekreacyjnych, na przykład z jazdy konnej. Posiadamy na Wawrzkowiźnie stadninę koni. Można skorzystać z usług rekreacyjnych typu korty, nauka gry w tenisa czy gra w tenisa. Można skorzystać z boiska piłkarskiego. Posiadamy również saunę i siłownię. W sezonie 350 miejsc noclegowych, poza sezonem około 200.
Czy do ośrodka Wawrzkowizna można dojechać ścieżką rowerową?
4 lata temu powstała bardzo ciekawa ścieżka rowerowa, która biegnie po obrzeżach Bełchatowa i właśnie tą ścieżką rowerową można dotrzeć do ośrodka Wawrzkowizna. Można nią również dojechać do ośrodka Słok, jak i na Górkę Kamieńsk.
A szlak konny?
Obecnie jest opracowywany. Ośrodek Wawrzkowizna jest jakby punktem pierwszym na małej pętli tego szlaku. Szlak ten będzie obejmował około 1500 km.
A z jakimi innymi ośrodkami Wawrzkowizna konkuruje?
Może nie konkuruje, na pewno w jakiś sposób współpracuje. Bardzo blisko znajduje się ośrodek Słok, niedaleko Zagroda Napoleońska, jest to ośrodek typowo jeździecki w Napoleonowie, stajnia Rywikot w Szczercowie czy stajnia w Klukach.